No cześć.
No siemaneczko.
Dzisiaj gramy w, w grę krabów. Wcale nie jest gra pay to win, z tego co widzę. Dostałem prezent. Wow.
<clears throat> Gratuluję.
Wow. Dostałem czapeczkę urodzinową. Wow. Wow.
A jaki kolor?
Equip. Czerwony, ale w ekwipunku jest żółty.
<laughs> Ja zielony, no to łatwo z tobą.
Dzięki. Jesteś zawsze zielony byłeś. W C S-ie też.
<laughs> I, I we always green.
Crafting? <laughs> Okej. Ja wiem, że to już trochę minęło, jak ta gra wyszła, to nie jest w ogóle popularne, ale... No dobra, zobaczmy. Fajnie, że moja postać stoi z gołymi nogami na śniegu. W sumie to nad, nad śniegiem. No to lecimy start game i... I mogę zrobić pokój?
Łatwiej ci było find game po prostu, ale okej.
Mogę, mogę zrobić pokój na dwie osoby. Co mi gadałeś, że nie można? Kurde, lecimy.
Najmniej dwie, Jezu.
Pixyn się baju i lecimy. Nie będzie publiczny, tylko dla friendów. Czekaj, voice chat będzie, dobra. Dobra, jestem.
Lobby koło to come on.
Dlaczego ta gra mi lagu... Co się dzieje? Need one more player. Okej, mam. Copy to clipboard, już ci wysyłam. Yy... Aha. Dobra. O, join the server. Gdzie jesteś?
Zaraz, dobra, wczytaj już szybko. O Jezu, ale sensitivity mam beznadziejny.
O, jesteś! <laughs> Zobacz to.
No widzę, widzę.
Czekaj, nic nie klika. Ja jeszcze muszę. Poczekaj. Co to?
Sensitivity. Dobra, dwieście.
Ale dostał!
O ty!
Ale dostał!
Lepę, lepę dostajesz.
O, tak? Let's go.
Udało się.
Ej!
Dobra.
Tym się nie da...
Box like a fish. Shiton.
Czemu mi ta gra ści...
Kurde.
Wait, dobra, chwila, bo ta gra mi ścina. Dobra, przestań! Przestań.
Klikaj ten guzik.
Klikamy.
No tu nie można bunny hopować.
<laughs> Tylko bunny hopować by chciał.
Grab hit.
Okej, crab hit, crab fight, find out for... Mamy patrzeć na spadające kraby.
To ma sens.
Nie rozumiem. Co? Wait, co? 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 O, co? Co? Co to jest?
Rzucaj w niego śnieżkami, stary.
Zleciałem. Zleciałem, no nie.
Speedrun! Ręka twoja.
<laughs> No, Pixel nie daje rady.
Najprawdopodobniej wygrałem.
Aha.
It.
Aha. No ej.
Postał po podłogach.
Lecimy jeszcze raz. Nie dam się tak łatwo spaniszować.
O, skill widzę jest. Dobra.
Dalej. Dalej. Włączaj to. Small color climb.
Mm, okej, okej.
Co? Some player attack and obtain stick?
Aha, jesteś tam, widzę cię. O co tu chodzi?
Nie widzę cię. Nie wiem, przekonamy się zaraz.
Mam patyka, muszę ci wpieprzyć! Musisz mnie gonić chyba. Nie! <laughs> O no to kurde. Chodź tu. Bany hopiarzu jeden.
O!
<laughs> To jest śmieszne. Ej! Chodź tu do mnie. Kurde, bany hopiarzu jeden. Ty mały. Nie dostałeś.
Zniszczyło się.
Gdzie ty jest? Zgubiłem cię. <laughs> Ono tu do mnie. No kurde.
<laughs> Siema.
Ale ty jest...
Oj.
Co? Co się stało? Co się stało?
Mm, Będzie na obiad.
Aha. Nie no, co? Co to jest? Nie no. Okej, small island slip. No. No. To co? Kto zaczyna?
Nie, czym więcej osób, tym byłoby lepiej, ale na razie to jest trening.
Jaki trening? Um, to co? Próbujesz pierwszy? Ja myślę, że prawo.
Jasne.
<laughs> Okej. Nie! Nie no, kozak. Dodgy Snow. Dodgeball. O!
Eee.
Jest dodgeball! Lecimy.
Dodgy Snow.
<laughs> Będziesz zniszczony.
Jesteś pewien?
Nie. Oj, prawie dostałem. To... To! Ale rozwalony. Będzie co na obiad jeść.
Okej.
Dobre, to lecimy.
Nie wiem. Potem idziemy na ludzi.
No, potem idziemy na ludzi i zobaczymy.
Bo czemu by nie? Bo czemu by nie?
O Jezu, stick znowu.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, przy jakimś aucie.
Teraz jest pod autem.
I see ya. I see ya, little guy. Zostaw. No, ej! Halo, wleciałem do wody. <laughs> Jak to wygląda? Tiny Town, pick up symbols from piles, hit other player.
Daj. Pick up the... Aha, okej, czyli znowu śnieżki.
Brawl, ale to jest Brawl jakiś.
Brawl Stars.
Nie no, kolego.
Bo nie, lepiej nie wiedzieć. Ej, co?
Dostał! Ej, no, ej, dwie śnieżki!
Dobra, dostanie flashbackiem zaraz.
Dwie śnieżki się od, od siebie te... Wiesz co? Cholera. No! No! <laughs> Dobra, to lecimy może na...
Yes.
Na ludzi chodźmy może. Dobrze, to find, find game i do kogo dołączamy?
Okay, find game. Nie, to jest jakiś L join.
I'll join.
L join.
To co, wbijamy tam?
No.
Dobra. Pewnie przegram w pierwszej sekundzie, ale dobra. Okej. Nie. <laughs> Co to
Szybko poszło.
Dobra, lecimy.
Dormo.
The waiting room. Jesteś ready?
Neox, who are you?
Jesteś ready?
Jaki ja mam ping, tak z ciekawości? pięćdziesiąt pięć, a czuję, jakbym miał większy.
Ja mam ping. A.
<laughs>
Server owner left the game and closed. Ale on powiedział, że on zrobi kolejny. Not started games.
O, streamer mod, to ci się przyda.
Nie, dziękuję. Not started games. Sprawdźmy to. Jest my ser... Ej, ej.
Aha.
Widzisz? Wbijamy tam.
Mhm.
<laughs> Wbijamy tam.
Ryzyk. I bez mikra wszyscy, co jest? Jeszcze goście na cheatach, nie?
No właśnie widzę. Jak chłopcy na cheatach jedzie. Dobra, jest waiting room. Idziemy. Ja bunny hopuję. Da się bunny hopować, co ty mówisz, że nie da?
Little Monkey.
Co? O co tu chodzi? Hold the hat as long...
Okej, dobra.
Muszę kraść... Co? Aha. No. Nie, kolego. Świetnie. Laguje mi. Jezu, ja nie mam cela.
What?
Mamy im tę koronę zabrać.
Mhm.
Ej, no dostał. Ej, Jezu, ale to jest trudny ten parkour jakby, nie? Halo? Ej, co jest? Poczekaj, zatrzymaj. Aha.
Gościu wygrał, ciekawe ile punktów miał.
Nie ogarniam. Dobra, spróbujmy. Aha, jesteśmy w czterech. Sassy slope. Race to the...
<laughs> Sassy.
O, race. Race zwykły. To fajne.
Brat powiedział Sassy.
Dobra, let's go. O co tu chodzi, nie mam pojęcia. Super! Jeszcze obrażenia. Ty, no to super ten race, nie? Czemu wy tak wolno idziecie? Nie wiedzą, że to ślizgać się można? A co gdzie ty?
Jestem dalej niż się spodziewasz.
Czyli przegrałem. O shit.
<laughs> Nie.
O shit. O fuck. Nie!
Nie no, przez Big Braina spadłem.
Dzięki, dzięki. No ja też. No, <laughs>
Nie wierzę.
no nie, no co za...
Prędzej ja umrę ze straty H P.
Nie! Ja też.
Co mnie klepiesz, kanar?
Zostaw kanarka. Nie! Dobra. Lecę to wygrać. Że równie dobrze mogę to przegrać. No, fuck off. No. Co mnie tu ktoś leje?
Kurde, a boosta miałem sobie zrobić.
Zostaw mnie.
No, kurde. Jedno H P, G G.
Co ty dalej tam jesteś?
Tak.
No nie no, ej, no co za... Jaki pedał?
Dobra, umarłem.
Co mnie bijesz?
Nie no, ja się włożyłem na jakieś łatwiźnie. A ten kanar przeżył.
A Nie, tu już przegrałem.
No to...
Dobra, już przegrałem. Ja, ja nie chcę.
Ty kontra kanar, kto by się spodziewał. Pamiętaj, śnieżkami w kraba, śnieżkami w kraba. <laughs> Wraca za bokiem.
Nie!
Co to jest? Ej, no już w teorii wygrałeś, nie?
Nie! Jak? Kto jeszcze został?
Nikt.
To ja wygrałem. <laughs> Dlaczego jak już wygrywam, to zawsze... Fajnie. Saucy Stage. <laughs> Te nazwy są piękne.
No, bardzo sensowno.
Okej, ja sobie chodzę. Czyli jeden z przycisków jest zły, tak?
Jest.
Czyli... Co?
Chodź tu.
Czemu?
Szybko poszło.
Kanar.
Kanar i potem ja, super.
Cholera.
Ej, nie będzie teraz...
Aha, jest!
A.
Dobra.
Ej, no chciałem spróbować.
A, a nie, ja wolę, żebyś tam przeszedł ze mną do finału gdzieś. O nie, to znam, to z filmu znam, wiadomo. A ja się tu drze. No nie, no chyba nie.
Bo jumpa zrobiłem przy mi z klikiem.
No nie, no.
I moja postać za późno wylądowała. <laughs>
Mogliby tu dodać ten.
Pamiętaj, ta gra została zrobiona w Unity, nie?
Ja wiem, ale mogliby dodać taki asset jeden. Ej, co to za twarz? <laughs> Co to? Haha. <laughs> Co to jest za Ricard? <laughs>
<laughs> Wasza dwójka, gratki.
No, najgorsze. Tu przegram.
Robisz go.
Przegram. Z automatu, ja ci to mówię.
Musisz go trafić. Nie ty, nie ty nie dostać. Dobrze, dostał raz.
No!
<laughs> Nie masz aima. Gra w C S a i aima stracił.
Nie mam. Ha! No i łatwo.
Zrobił to.
No i łatwo.
Pokonał Kanara.
Pokonałem Kanara. Wygrałem! pięć milionów? No co? Tylko tyle?
Słabo, słabo.
Dobra, ja mam dość tej gry. Nie. Cóż, yy, dzięki za oglądanie. <laughs> No Kanar. Dzięki za oglądanie tej pięknej gry po prostu. Yy, to jest piękny twór. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yy, i siema. <laughs> Nie.